Alohomora.
Witajcie. Nadszedł czas na kolejną ceremonię przyznawania punktów. Zobaczmy, który dom jest w tym tygodniu na czele. Najwyraźniej prowadzi Gryffindor. Harry, chyba czeka cię wizyta w pokoju nagród.
Alohomora. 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 Scourge. Scourge. Alohomora.
Bertiego Botta. Im bardziej zaawansowany pojedynek, tym więcej fasolek trzeba wpłacić. Jeżeli wygrasz pojedynek w pierwszej turze, zdobędziesz wszystkie fasolki przeciwnika. By wyzwać ucznia na pojedynek, wystarczy do niego podejść. Jeśli masz dość fasolek, zostaniesz zaproszony na pojedynek. Mój asystent, profesor Snape,
Jestem nauczycielem, a nie twoim asystentem.
powiedział mi, że zna się odrobinę na pojedynkach i zgodził się obserwować wasze. A teraz krótka demonstracja. Panie Potter, może spróbuje pan z panem Weasleyem?
Nie sądzę. Czas podzielić drużynę marzeń. Panie Malfoy, proszę tutaj.
Zobaczymy, czy poradzi pan sobie ze słynnym Potterem.
Danie ci łupnia będzie czystą przyjemnością.
Bardzo dobrze. Różdżki w gotowości? Kiedy doliczę do trzech.
Boisz się, Potter?
Chciałbyś.
Raz.
Do następnego etapu lekcji. 5 punktów dla Gryffindoru. Druga runda. Start! Znakomicie, Harry. Przeszedłeś do następnego etapu lekcji. 10 punktów dla Gryffindoru. Trzecia runda. Start! Znakomicie.
Flipendo. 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 Rictusempra. Alohomora. Flipendo. Flipendo.
Znakomicie, panie Potter. Ukończył pan wyzwanie Diffindo. Czas, jaki panu pozostał, zostanie teraz przeliczony na punkty.
Diffindo. Diffindo. Lumos.
Harry! Hermiona mówiła mi, że zrzuca.
Szukający puchonów pędzi za zniczem. Uważaj! Świetny blok! Posłany przez Freda albo Joe Weasleya. Nie mogę ich rozróżnić.
Uwaga na ten tłuczek, Harry! Oto szukający puchonów! Tłuczek! Gdyby ten tłuczek trafił, byłoby wiele szkód. Uwaga, tłuczek! Tłuczek wycelowany w Harry'ego Pottera! Co za talent! Nie daj się okrążyć! Szukający puchonów pędzi za zniczem! Świetnie!
Masz zaszczyt pojedynku z reprezentantem wielkiego domu Slytherinu.
Expelliarmus, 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 Expelliarmus. Rictusempra. Expelliarmus, Expelliarmus. Rictusempra. Expelliarmus. Rictusempra. Expelliarmus. Rictusempra.
Nie pozwól, by Potter cię dopadł.
Expelliarmus.
Paruj ciosy.
Rictusempra. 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 Expelliarmus.
Harry Potter pokonał Ślizgona.
Expelliarmus.
Co za rozczarowanie.
Nikogo nie zabił.
Daj spokój. Jedyne, co szkoła może teraz zrobić, to zadbać, by potwór, który zabił tę dziewczynkę, został unieszkodliwiony.
To nie był on. Nie zrobiłby tego.
Odsuń się.
Harry zawsze wiedział, że Hagrid ma niestety upodobanie do wielkich i okropnych stworzeń.
Był jednak równie pewien, że Hagrid nie potrafiłby nikogo zabić.
Riddle mógł złapać nie tego, kogo trzeba. Może jakiś inny potwór zabijał ludzi.
Jak myślisz, ile tu się pomieści potworów?
Wiedzieliśmy, że Hagrida wyrzucono, a ataki pewnie wtedy ustały. Inaczej Riddle nie dostałby nagrody.
Pamiętnik Riddla zniknął.
Co?
Ależ tylko Gryfon mógł go ukraść. Nikt inny nie zna naszego hasła.
No właśnie.
Teraz zabić, rozszarpać, rozedrzeć.
Głos! Znowu go słyszałem. Wy nie?
Ja nic nie słyszałem.
Harry, chyba coś zrozumiałam. Muszę iść do biblioteki.
Ale McGonagall mówiła, że mamy tu siedzieć, o ile nie idziemy na lekcję.
A ja muszę pogadać z Hagridem. Jeśli to on wtedy wypuścił potwora, wie, jak się dostać do komnaty tajemnic.
Domek Hagrida jest na ziemiach szkoły. Harry, ale przecież o tym wiesz. Chodź za mną, Harry.
Alohomora. Diffindo. Diffindo.
Zanim moje dzieło.
Diffindo. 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 Rictusempra. Rictusempra. Rictusempra.